Cześć, siemano widzowie, witam na kolejnym odcinku od zera do milionera. Jeżeli chodzi o itemy, to milion osiągnęliśmy, myślę, że już na spokojnie. No ale nie mamy wszystkiego, brakuje nam jeszcze sporo eventówek. Na przykład jak siekiery Grincha czy Boskiego Toporu, albo trochę wampirzych jabłek czy kostek Rubika. No, więc jeszcze trochę tego jest. Poza tym brakuje nam kozy i na przykład najważniejszego moim zdaniem mocy Herkulesa. I tak jak obiecywałem na ostatnim odcinku na samym początku, otworzymy sobie piętnaście do legendarnej skrzynki i piętnaście do cukierkowej, a to co będzie później, to zobaczycie sami. Dlatego na razie lecimy na spokojnie. Niestety te itemy nie lecą do was tylko dla Pawcika, dlatego no jest lipa. Ostatni odcinek za bardzo się zbytnio nie udał, ponieważ no to było, no ja kleiłem wszystko co tylko mogłem. Nie było łatwo, no ale coś, coś z tego na szczęście wyszło i na razie dla Pawcika dwie magiczne rózgi, dlatego nie jest najlepiej, chociaż już buty smoka myślę, że go zadowolą. I co, co będzie następne? Na pewno jeżeli dropnie coś dobrego, to będę od niego odkupywał to od razu. Na przykład jak jest w sumie jedna rzecz, którą chciałbym odkupić i właśnie pokazałem, to jest moc Herkulesa, bo ją potrzebujemy na pewno. No a nie mamy jeszcze i nie mam skąd zdobyć jeszcze jedenaście kluczy do legendarnej skrzyneczki. Na pewno długi wstęp, za to przepraszam, ale najgorsze są te magiczne rózgi, których dropi po prostu multum. No i co? Już pięć. No ładnie. Jak z piętnastu kluczy tyle dropi, to odłamki zawsze, zawsze pomagają. Są mocne. Dwa klucze, ok. Teraz może moc Herkulesa, może dropnie akurat. Tam chwilowa przerwa, nie wiedzieliście tej skrzynki, bo miałem pewien kłopot. Już jesteśmy z powrotem. No i wiadomo, wiadomo co dropi. Ta lekka skrzynka jest pojebana. Niestety. Cztery odłamki. Fajnie. No i co, lecimy dalej, widzowie. Ta moc Herkulesa to mnie unika. Całkowicie. Dwa klucze kolejne. No, strasznie długi opening, jak na sam start. Kolejne dwa klucze. Nie wierzę w to. No i wiadomo, w końcu musiało to się skończyć. Tak. Mhm. To, co zdobyliśmy, już się przemieniło w magiczne rózgi. Jasne, więcej tego daj. Mieczyk, fajnie.
Nie klucze, lecimy dalej z teraz spodnie. Okej, fajnie. Na pewno się ucieszy. Z itemów poza tym budki, a więc mamy już no jeszcze klata i bania jakby dropnęła. To by było dobrze. Prawie dwa sety bym mógł powiedzieć. A teraz nawet jednego nie ma. Dwa klucze, ok. Tylko nie magiczna rózga i będzie zajebiście. Wykrakałem chyba. Lecimy dalej. Spodnie. No niestety. Przypominam, że to wszystkie itemy lecą do Pawcika, więc niestety nie dla was, ale i tak to, co się działo w ostatnim odcinku, ile itemów zgarnęliśmy, było zajebiście. Lecimy teraz z cukierkowymi kluczami. I co, liczymy na przynajmniej full set Withera. Pyk. Mieczyk, okej, na pewno fajnie. Bania, na pewno fajnie. osiem odłamków, spoko, bo zaraz przemienimy mu. Mieczyk. Drugi, na pewno się mu selnie. Trzeci niestety. osiem odłamków, spoko. Siekierka najgorzej. Kilof. Cukierek. No i to jest bardzo dobry drop, szczerze. No ale lecimy dalej. Niestety siekierka. osiem odłamków. Mieczyk. Ok, już był nieraz. Budki, ok. Czyli tak naprawdę musimy tylko klatę i spodnie zmienić i będziemy mieli full set Withera dla niego, a nawet teraz tylko spodnie. Więc naprawdę ładnie. I ostatni mieczyk niestety. No ale myślę, że on na pewno się ucieszy. Zapakujemy mu go. Jest sporo osób, więc może chwilę się pobijemy. Ale to najpierw właśnie przemienimy to na te rzeczy. A resztę już mu po prostu... Ojej, oj, zmieniłem. No nic, widzowie, to jednak zmienimy mu również spodnie i budki. Prawie dwa sety Withera. Co widzowie, idziemy się chwilę pobić. Może zabijemy, może jakiś odłamek dropnie. Sporo osób jest. Więc idziemy zabić. Ja jestem Jakub. trzydzieści. Dead. Okej. Spróbujemy zabić bossa. O, niestety bije mnie ktoś fajerką. Mamy przejebane lekko.
Idziemy się chwilę zregenerować. Wkładamy tak. Idziemy robić. Ojej, zero na bani prawie. Więc spróbujemy zabić go. Hit pierwszy. Bani nie mam. Ojej, widzowie, to jest lipa. Opór. Więc uciekamy na spawna. Trzeba podmienić seta. Szybciutko Blaze'a. Niestety Filip zgarnie to. Ale spokojnie, ważne, żebyśmy przeżyli. Ojej, oj. Odkładamy dwa łuki, bo zenchantujemy je, żebyście mieli jakiś... Widzowie, dropnęliśmy z kogoś miecz Withera. Jeżeli naprawdę z kogoś, to naprawdę jestem z nas dumny, a jeżeli po prostu mieliśmy w ekwipunku, to sprawdzę to zaraz i tak.
Widzowie, okazało się, że ja ten miecz miałem już w ekwipunku przed wyskokiem, więc mogłem chociaż go używać, może bym dropnął kogoś z tamtych. Niestety się nie udało, ale mówię, że nie zdobyliśmy z kogoś, tylko wziąłem go do ekwipunku jeszcze przed wyjściem.
Szybko podmieniamy seta. Widzowie, enchantujemy właśnie łuki. Niezniszczalność weszła, więc to zmienimy. Sama niezniszczalność to najpierw ten łuczek zmieniamy. Kurczę, niestety słabo. A więc lecimy dalej. Noż, słabo dropi. Jeżeli będzie jeszcze raz niezniszczalność, to lecimy z pierwszym poziomem. O, płomień! Okej. Samo płomieniowe jest spoko. Fajnie. Jakiś kurczak zabił typa. Łuk był. Zbierzemy tylko łuk. Łuczki też są spoko. I co? Idziemy na spawna zenchantować te łuki. I zaraz się dowiemy, jakie enchanty nam wejdą. Uderzenie jeden. No, samo uderzenie jeden jest słabe. Uderzenie dwa już jest dobrym enchantem. Samo w sobie. Tylko że ja potrzebuję samego płomienia, też nie potrzebuję.
Wiecie co, widzowie? Ja na szybko zenchantuję dwa miecze jeszcze. Uderzenie jeden to nie. Odrzut dwa i właśnie na tym właśnie to chcieliśmy zdobyć. Na pewno też jest bardzo dobry mieczyk, bo przydaje się do strefy eventowej. Jeszcze spróbujemy jeden taki zdobyć. Zmora łoków, odrzut jeden to nie. Niezniszczalność trzy. No może coś fajnego akurat. Niestety tylko niezniszczalność trzy. Uderzenie samo w sobie zostaje. Uderzenie moc dwa. Nic ciekawego. Ostrość trzy. Zobaczmy. Sama ostrość trzy to niestety też niezbyt. Teraz zniszczalność trzy lub zaryzykuję w tą niezniszczalność trzy i zostanę samą niezniszczalnością. Teraz mamy uderzenie jeden lub szerokie ostrze i odrzut dwa. Ok. Fajnie. Fajnie, fajnie, widzowie. Teraz tylko ten... Uuu. Uuu. Okej. Ten łuk jest potężny. Co tu się bije? Okej, zabiliśmy. Zabraliśmy kilka. Za głośno mam Minecrafta, już to wiem. Jak na swój głos. Oj. Więc widzowie, mamy już dwa tysiące sto pięćdziesiąt dwa punkty.
A więc widzowie, kończąc ten odcinek właśnie w taki sposób, dziękuję wam za oglądanie. Wiem, że przerwa była ponadtygodniowa i przepraszam za to. Jesteśmy właśnie teraz po ósmym odcinku serii Od zera do milionera. To są już ostatnie odcinki, jakie widzicie, więc teraz będzie mini daily. Myślę, że przez najbliższe cztery dni pojawią się odcinki z tego właśnie trybu jeszcze, albo trzy, bo nie chcę nic obiecywać, ile mi wyjdzie z nagrań odcinków. Tak jak wcześniej myślałem, że wyjdzie mi na piętnaście, wyszło mi na siedem. No, dużo ciąłem i w ogóle miałem kilkanaście godzin materiału i w ogóle, ale co. Dziękuję wam widzowie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Jak możecie, subskrybujcie, łapkujcie. Do następnego. Siema.